No to zapytam prowokacyjnie teraz. Zgłasza się do państwa grupa skrajnych nacjonalistów i prosi o wsparcie szeregu spotkań, na których będą mogli wytłumaczyć swoją wizję Wielkiej Polski.
Mhm. Przy podejmowaniu tej inicjatywy jakoś w ogóle rozmawialiśmy o sytuacji w Polsce i tak szukaliśmy granic. Czy my je mamy, czy nie mamy. I wszystko to, co jest jednak związane z przemocą, czyli brunatnością, totalitaryzmem, no i jest ta granica postawiona.
No ale przecież nie będą propagować przemocy, tylko będą tłumaczyć, dlaczego Wielka Polska wymaga czasami działań, które...
Ja tylko opowiadam, gdzie my rysujemy granice, a nie to, w jaki sposób opowiadana jest historia.
Nie no, są pewne wartości, których się trzymamy i że tak powiem, poza które nie wychodzimy, chociaż jestem w stanie sobie wyobrazić, że gdyby była jakaś debata uwzględniająca osoby o różnych poglądach, gdzie taka osoba by się pojawiła, no to pewnie bylibyśmy skłonni coś takiego wesprzeć.
Ale też...
Ja na to, co mogę powiedzieć, że my akurat teraz wspieramy projekt Stowarzyszenia Nigdy Więcej, Brunatna Księga, monitoring przestępstw popełnionych przez neofaszystów i skrajnych nacjonalistów oraz incydentów na tle rasistowskim, ksenofobicznym i aktów dyskryminacji na terenie Polski.
No tak, to tak się domyślam właśnie, <laughs> że tego rodzaju inicjatywy znajdą wsparcie. Ja tylko próbuję się przebić ze swoim pytaniem, skoro mamy ten dialog prowadzić, to czy jest takie miejsce, w którym uznali państwo, czy też uznajemy my wszyscy, że nie warto go zaczynać, że po prostu nie warto go zaczynać.